Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku naszego cyklu o naszych skarbach z Zapiecka. Dzisiaj znajdujemy się w naszej kuchni. Dzisiaj naszym eksponatem tygodnia będzie takie specjalne drewniane naczynie sklepek. Nazywa się dzieża. Dzieżę robił bednarz. Także tutaj mamy klepki, klepki połączone tutaj obręczami. Dzieża była bardzo ważna na wsi. Właśnie nasze babcie używały dzieży do rozczyniania ciasta na chleb. Także w takiej dzieży to ciasto było rozrabiane. Kiedy ciasto było rozrobione, trzeba było y, przykryć od góry. Moja babcia przykrywała zawsze na przykład taką, takim białym kawałkiem płótna. Można było też używać do tego pokrywy. Także to ciasto tutaj w tej dzieży rosło i kiedy wyrosło, nasze babcie formowały z tego wyrośniętego ciasta bochenki chleba. Także y, gospodynie same dawniej na wsi piekły chleb. Ten chleb był bardzo pyszny, pachnący. Ja pamiętam, jak moja babcia taki chleb upiekła, to od razu nawet nie ostygł, a y, jadłem ten właśnie chleb sam albo z masłem. Dziękuję za uwagę.